Siemano, tu Kopytko220 jest dzisiaj ze mną.
Gaz dusiciel.
<laughs> Dobra, niech ci będzie gaz dusiciel. No okej, nie należy zwracać uwagi na jego nazwę.
<laughs>
Prosiłbym bardziej was o to, abyście skupili się na dzisiejszym filmiku, a nie
Gaz dusiciel!
na jego nazwie brzmiącej gaz dusiciel. <laughs>
<laughs>
No dobra. Przestań, gaz dusiciel.
Dzięki.
Ci jeszcze dziękuję. No dobra. Dobra.
Przepraszam, pomyliłam się, przepraszam.
On nigdy nie przeprasza, nie należy na niego zwracać uwagi.
Ja zawsze myślałem, że tam piszę jak nazi zombies, to ja myślałem, że tam piszę nazi zombie.
Ja myślałem, że ty jesteś... Ej, wiesz co? Ja zawsze myślałem, że jesteś gaz dusiciel i co do tego się nie myliłem.
A myślałem, że jesteś patolog. Au!
No jaki koleś?
<laughs> Wiesz, co to znaczy?
Co mnie to obchodzi? Ważne, że ty mnie obraziłeś.
To nieprawda.
Złamałeś moje serce, tak jak i ty.
Dawaj se poczytujemy.
Ej, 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 co? Ja mu strzeliłem. Aha, dobra.
<laughs> Dawaj se poczytujemy.
Nie, nie jestem cheaterką, chyba że w Minecrafcie.
Czemu? Ty cheatujesz co 5 minut.
Headshot! No wiem, w Minecraft.
Nawet przy kolacji cheatujesz.
Ja przy kolacji jem, a nie cheatuję.
Cheatujesz, żeby dostać więcej keczupu.
Headshot. Dobra, co robimy, kupcom? Sorry, co robimy, gazodusiciel?
Gaz dusiciel.
Proszę państwa! Level drugi. Boom, headshot.
No, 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 no. Przygotujcie się państwo na gaza dusiciela, bo będzie jechało.
Worka ma... Oh, yeah.
Headshot.
A czy to służy? What the...
O, to był gaz dusiciel.
To jest taki potężny.
O, wiesz, jak teraz śmierdzi?
Słuchajcie, moi drodzy widzowie, mój kolega Gaz Dusiciel przed chwilą puścił gaza dusiciela w moim skromnym pokoju.
To chociaż poczytuj na bronie, co?
Weź mnie zostaw.
Poczytuj na bronie.
Co ja ci zrobiłem?
Nie cheatujesz. Poczytuj na bronie.
Boże, ja myślałem, że ten słup to jest jakiś zombiak czy coś.
Poczytuj na bronie.
Nożka mam!
Zresztą mówię do ciebie zombiak, żebyś cheatował.
Nie! Nie! O, dobra.
No poczytuj, zombiak do ciebie, zombiak cię prosi.
What? Jaki koleś!
2 minuty 53 sekundy, oj, chyba zaraz będzie koniec odcinka. 8:59, 3 minuty.
Tak właśnie, wracamy do was zaraz w następnym odcinku. No to cześć!
No, gaz.